Witam w Studiu Zdrowia Online. Mam na imię Karolina i przygotowałam dla Ciebie dzisiaj wizualizację. Będziemy odpoczywać, relaksować się nad morzem. Dziękuję Ci bardzo za to, że jesteś tutaj na kanale, subskrybujesz i lubisz nasze wideo. Rozwijamy się bardzo szybko i jestem ogromnie wdzięczna za to wszystko, co się tutaj dzieje. No a teraz zapraszam Cię już na odsłuchanie tego spokojnego materiału i do usłyszenia, zobaczenia za tydzień. Połóż się wygodnie. Rozłóż nogi trochę szerzej. Dłonie niech patrzą na sufit, na niebo. Weź spokojny oddech. Poczuj całe swoje ciało. Poczuj nogi, ręce, tułów i głowę. Wykonamy teraz 3 oddechy mocno relaksujące, gdzie wdech wykonujemy przez nos, wydech przez otwarte usta z westchnięciem, tak żeby dźwięk wydobył się z naszych strun głosowych, żeby nam zabrzmiało w gardle. Spokojny wdech i wydech. Jeszcze dwa. Jeszcze jeden. Poczuj, jak całe ciało rozluźnia się, odpuszcza. Z każdym kolejnym wydechem mięknie twoje ciało coraz bardziej. Nogi rozpływają się na ziemi. Ręce rozlewają się na podłożu. Tułów staje się przyjemnie ciężki i ciepły. Odpuszczają wszystkie mięśnie twarzy, cała głowa. Jesteś całkowicie zrelaksowany, zrelaksowana. Twój umysł jest wyciszony. I wyobraź sobie teraz, że jesteś nad morzem, nad oceanem, na plaży.
Najpierw przejedź się kawałek po ciepłym piasku. Czuj, jak stopy zanurzają się w nim. Poczuj ciepło, jakie on daje. Rozejrzyj się dookoła. Zobacz szumiące drzewa, delikatne fale na wodzie, niebieski horyzont wody łączący się z niebieskim przestworzem nieba. Weź głęboki oddech. Jesteś tu i teraz, nad morzem, na plaży. Połóż się wygodnie na tej plaży. Poczuj ciepło piasku pod plecami, nogami, rękami. Poczuj ciepło słońca na twarzy, na ciele. Jest ci przyjemnie, bo w tym całym cieple czujesz też delikatny powiew z nad wody. Czujesz typowy dla morza, oceanu zapach jodu i glonów. Słyszysz szum fal, śpiewanie mewy, fale łagodnie obijają się o brzeg. Ty odpoczywasz. Jesteś tu i teraz, na plaży. Staraj się już o niczym nie myśleć. Obserwuj swoje myśli jakby z zewnątrz. W razie potrzeby wracaj uwagą do oddechu. To jest twój czas na odpoczynek.
Powolutku wróć myślami do tu i teraz. Jeżeli leżysz w łóżku, możesz się ułożyć do spania, jeżeli była to relaksacja na sen. Jeżeli była to wrażenie w ciągu dnia, to weź teraz jeszcze jeden głęboki oddech. Poruszaj palcami stóp, palcami dłoni. Zegnij nogi w kolanach, odłóż stopy na matę. Jeszcze na chwilę połóż się na boku. Nie otwieraj jeszcze oczu. Leż sobie spokojnie. Dziękuj sobie w myślach za ten czas dla ciebie. Dziękuj sobie za to, że jesteś. Jak będziesz gotowy, gotowa, możesz oprzeć się rękami o ziemię i boczkiem podnieść do siadu. Dziękuję Ci bardzo. Do usłyszenia za tydzień.